Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. Tym razem przyszła pora na skład wszechczasów według Lacha. Tak więc jeżeli jeszcze nie znacie mojego dzisiejszego gościa, koniecznie sprawdzajcie linki na dole w opisie. Bardzo dziękuję za mega pozytywny odbiór pierwszego odcinka i liczę, że ten także Wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście wiecie co robić. Zapraszam do subskrypcji, żeby być na bieżąco z tym, co dzieje się na tym kanale. No i oczywiście, żeby nie przegapić odcinka, który będzie w następną niedzielę, bo naprawdę warto. A teraz zobaczmy, kogo Lachu wybrał do swojego składu. No to co kryje się w twojej jedenastce wszechczasów, Lachu, mój drogi?
E, to był ciężki wybór i powiem ci, że siedziałem nad tym chwilkę, bo jest wielu zawodników, których ja też bardzo lubiłem, e, których tutaj chętnie bym też umieścił i miałem jeden zasadniczy problem, aczkolwiek myślę, że go dość szybko rozwiązałem i myślę, że to jest chyba zdrowe podejście. Ja wybierałem jedenastkę z zawodników, których kojarzę z boiska oglądając ich, e, bo wiadomo, że można by tutaj dać Pele, Cruyffa i tak dalej, no ale nie oszukujmy się, no my ich za dużo nie widzieliśmy w telewizji, więc...
Czyli taki sam klucz dobrałeś jak na przykład Damian po prostu, że, że...
Czyli do, dobrze zrobiłem, tak?
Moim zdaniem dobrze. Jakby dużo było komentarzy w pierwszym odcinku tej serii, że nie pojawiło się paru zawodników, którzy obiektywnie są najlepszymi piłkarzami w historii. Tylko cały klucz w tej serii jest taki, że to ma być skład wszechczasów danego gościa, więc tak jak ja mówiłem, jeżeli dla kogoś Mila za mecz z Niemcami jest piłkarzem wszechczasów, znaczy zawodnikiem, który nadaje się do jedenastki wszechczasów, to może go spokojnie tam dać. Tak więc Lachu, ciekawy jestem, jak wygląda twoja jedenastka, a w zasadzie dwunastka, no i przede wszystkim ilu jest tam piłkarzy Realu Madryt. To jest pewnie...
<laughs> Wiesz co, to jest też właśnie fajne, bo ja tak, na, tak jak sobie analizowałem, to świadomie piłkę kojarzę, no Mistrzostw Świata we Francji jeszcze nie kojarzę zbytnio świadomie. Pierwsze moje mistrzostwa to były właśnie Korea, Japonia, dwa dwa rocznik i gdzieś tak właśnie te lata dwa tysiące, dwa tysiące jeden, coś takiego jak pierwsze triumfy Realu Madryt to były, wtedy zacząłem bardziej właśnie świadomie oglądać już tą piłkę i kojarzę już te czasy właśnie, więc mniej więcej od tych czasów się zacząłem poruszać. E, czy mam iść od ataku, czy od obrony, czy jak to wygląda?
To wszystko zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Na koniec zostaje nam ten dwunasty piłkarz, e, więc możesz, możesz zacząć od bramki, możesz zacząć od ataku, to już możesz nawet od pomocy zaczynać.
Aż mi coś... Na bramce Iker Casillas. Czy, czy to cię zdziwiło bardzo, czy raczej nie?
Powiem ci szczerze, że kiedy prosiłem widzów, bo razem z widzami także wybieramy ich skład wszechczasów, wydaje mi się, że Iker był najpopularniejszą prośbą, nawet przebijającą Gigiego Buffona, więc przyznam szczerze, mnie to... Ja osobiście do swojego topu bym go nie wybrał, miałbym, myślę, i tam innego faworyta, ale w zupełności rozumiem, patrząc na trofea w reprezentacji Hiszpanii, na trofea w Realu Madryt i, i też na to, że ty jesteś fanem Realu, no to to jest wybór całkowicie naturalny.
Mhm. No ja myślę, że gościu wygrał totalnie wszystko, co było do wygrania. Oprócz nagród indywidualnych, no wiadomo, że złotej piłki nie dostał. E, ale też ikona Realu, tak jak powiedziałeś, może tutaj pominimy sposób, w jaki on odszedł z Realu, może to delikatny taki niesmak pozostawia, ale no jak dla mnie nie ma innego wyboru. Jeśli miałbym dać kogoś na drugim miejscu, to właśnie pewnie byłby to Buffon, ale przez moją sympatię właśnie do, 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 do królewskich i przez to, co Casillas osiągnął, to, to Ikera dajemy na bramkę zdecydowanie.
Także tak to wygląda, jeśli chodzi.
No to co? Teraz lecimy z obroną od prawej, od lewej, od środka?
Od lewej strony nie będę bardzo oryginalny i spokojnie nie będzie to jedenastka Realu Madryt. <laughs> Na lewej stronie Roberto Carlos. To według mnie najlepszy lewy obrońca w historii. No wątpię, żeby był ktoś po prostu lepszy. Marcelo w prime to i tak nie był ten taki zawodnik jak Carlos, aczkolwiek też był bardzo dobry. Czy no chociażby nawet niektórzy pisali pewnie by, że Robertson, no ale według mnie jeszcze bez podjazdu. Trochę Robertson jeszcze musi grać, ugrać, że tak powiem, trofeów, aż będzie mógł być stawiany obok Carlosa.
Po...
No a tutaj też te trofea troszkę przemawiają za Roberto, bo jednak z reprezentacją Brazylii i z Realem Madryt no gość wygrał totalnie wszystko, aczkolwiek nie patrzyłem na to, kto wygrywał jakie, jakie trofea i co zdobywał. A, ale no Carlos, no zdecydowanie Carlos, lewa noga, rzut wolny z Francją, czy chociażby bramki w Realu Madryt z dystansu, no nie no, jak dla mnie Roberto, no i tyle.
Poza tym, tak mi się wydaje, że żeby trafić do tego topu, trzeba mieć w sobie to coś, przez co ludzie cię zapamiętają. A Roberto Carlos był jednym z tych najbardziej chyba charakterystycznych piłkarzy, no bo jeszcze jak biegał w tych koszulkach, które na nim wyglądały jak żagiel i mijał ludzi tam w tej lewej stronie i uderzał, to było naprawdę coś e, niesamowitego.
O.
To co, przechodzimy do środka?
Przechodzimy, no w momencie, że jeszcze tak w murze to bym nie chciał stać, jak Roberto by strzelał, więc...
Nie, to myślę, że to niektórzy mają ślady do dzisiaj <laughs> po, po tym, jeżeli nie trafił za dobrze.
Z, <laughs> za bramką lepiej też nie siedzieć w sumie, jak idzie taki pocisk.
Ogólnie, ogólnie rzecz biorąc, ktokolwiek w strefie rażenia miał, miał przerąbane.
Takie miałeś rozrysowane.
No to coś.
Dobra, środek, środek obrony i pierwszy nierealowiec, że tak powiem, to jest Maldini na środku obrony.
Środek obrony.
I tutaj nawet z Kozą rozmawialiśmy sobie na początku i powiedziałem mu taką ciekawostkę, której jak, jak się okazało, on nie wiedział, ja też nie wiedziałem przed odcinkiem, ale jak sobie sprawdzałem. Maldini nigdy nie wygrał mistrzostwa ani świata, ani Europy właśnie z reprezentacją Włoch, co ja się zdziwiłem, bo myślałem, że dwa tysiące szósty to był ten rocznik, kiedy on jeszcze grał, tak jak Koza mówił. Ale nie, niestety drugie miejsce w U S A to był max, co on osiągnął z reprezentacją. Ale jak dla mnie, no jeden z dwóch najlepszych środkowych obrońców ever. Także Paolo Maldini na środku. No kozak, no szanuję go bardzo.
No i też, też ta, też ta elegancja, z którą on grał, to nie było, to nie był taki bezmyślny przecinia, przecinak, tylko tam te statystyki w ogóle kartek, to, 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 to jak on grał czysto tak naprawdę, jakby... No to był zupełnie inny poziom, mimo że środek obrony to, to, to elegancja była niesamowita. Coś czuję, że ten drugi twój środkowy obrońca mógł być troszkę mniej elegancki, ale za to ma Mistrzostwo Świata, tak mi się wydaje.
Oj, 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 to się pomyliłeś bardzo. Bardzo się pomyliłeś. Tutaj elegancja to była taka, że o stary. E, a propos Maldiniego, to chyba to ci powiem, że to jeszcze były te czasy e, po prostu Milanu. Ten Milan w prime, jeszcze tam z Kaką, właśnie z Maldinim i tak dalej. No to był Milan, który ja bardzo lubiłem i z Ligi Włoskiej, jakbym miał wybrać swój ulubiony zespół, to był, byłby to Milan, a i jeszcze właśnie przez te czasy E, tak jak powiedziałem, w prime, kiedy oni byli, kiedy wygrywali dwa razy Ligę Mistrzów, no może ten finał z Liverpoolem to zapomną, zapomną chętnie. Ale dobra, Maldini jest na środku, drugi środkowy obrońca, <clears throat> pewnie już myślałeś, że to będzie ktoś z Realu, tak?
Ja myślałem, że to będzie Ramos, ja byłem przekonany, że to będzie Ramos.
A tutaj jest Carles Puyol, proszę pana.
Uuu, no to muszę powiedzieć, że to jest ogromne zaskoczenie dla mnie.
No, powiem ci, że jak miałbym wybrać, który z nich był lepszy, ciężko byłoby mi to zrobić, ale szanowałem gościa niesamowicie e, i, i po prostu, no, nie wiem, no, jeśli jest ktoś, kto nie lubi Puyola, to tak naprawdę nie wiem chyba za co, bo nie dość, że typek zostawiał serducho całe na boisku, to był niesamowicie dobrym obrońcą i to ja sobie nie wyobrażam jedenastki właśnie takiej mojej historycznej bez Puyola i bez Maldiniego w środku. Także
Nie, no przede wszystkim ten szacunek do rywali, jaki on miał, te sytuacje, gdzie...
kojarzysz tą sytuację z zapalniczką, nie? To ja to mam w głowie w ogóle, to z, z Piqué.
Zapani- ja wiesz co, ja największą mam, najbardziej dla mnie yy, taką mówiącą wiele o Puyolu sytuacją było to, kiedy, już nie pamiętam kto to, ale zaczęli tańczyć po strzelonej bramce i tak dalej, a on ich dosłownie jak takie dzieciaki wziął za uszy i powiedział: panowie, my tu takich rzeczy nie robimy, nie?
Mhm. Ja nie wiem właśnie z kim oni grali, ja jeszcze taką sytuację kojarzę, jak wybijał e, z linii bramkowej klatką, tak się rzucił. O rany, nie pamiętam z kim to było, muszę sobie aż to wygooglować, ale e, no tak, no póki co obrona Carlos, Maldini, Puyol i przechodzimy do prawego, tak?
Tak, to było niesamowite, no. Tak, to jest, to jest jedna z najbardziej zastanawiających pozycji, bo chyba większość ludzi będzie dawało na lewej Carlosa, ale prawa obrona jest naprawdę taką, gdzie, gdzie tutaj każdy może dać innego piłkarza, coś czuję poprzez czas trwania tej serii. Jestem ciekawy twojego prawego obrońcy.
Jest, jest ciężko i tak sobie właśnie szukałem w głowie. Nie ma takiego charakterystycznego prawego obrońcy, naprawdę. No, no był Dani Alves, który wygrywał dużo z Barceloną, ale on nie należy do moich y, piłkarzy topowych, że tak powiem. Jakoś tak nie mogę go tam postawić oprócz takich zawodników jak Carlos, Maldini czy Puyol. I tutaj taki mały twist, bo ten gościu kiedyś grał na prawej obronie i myślę, że w mojej jedenastce by tam mógł zagrać. I to jest pan, o którym myślałeś, czyli to jest Sergio Ramos na prawej obronie.
A, ale dobrze to, dobrze to wykombinowałeś, powiem ci.
No, także...
No i teraz wszystko, wszystko się zgadza, bo zastanawiałem się co, bo, bo byłem przekonany, że no kapitan tego twojego Realu musi, musi gdzieś tam być, więc, więc tutaj wszystko się układa.
No wiesz, to można gościa nie lubić, ale to jakim on jest obrońcą i, i ile wygrał razem z Realem Madryt i co zrobił dla tego klubu,
Nie no, oczywiście, że tak. Jakby ja w poprzednim odcinku powiedziałem, mam wrażenie, że przez ten mem z czerwonym Ramosem troszeczkę zapominamy, jak wybitny jest to piłkarz i w przyszłości, kiedy się spojrzy na wszystkie trofea, na te statystyki też strzelanych bramek, bo to jest naprawdę e, pod tym względem bardzo utalentowany środkowy obrońca, no to dopiero wtedy mam nadzieję, mam wrażenie, że go docenimy troszeczkę za, za, za te jego umiejętności.
no to Ramos taki jest, albo go kochasz, albo go nienawidzisz po prostu, nie?
Kibice Barcelony pewnie go nienawidzą, w większości kibice Realu go kochają i, i za te bramki w doliczonych czasach gry to w ogóle to już pomnik powinni mu postawić pewnie. E, ale no, no Ramos, no musiał być tam Ramos i tym bardziej, że on jeszcze właśnie w Sewilli grał sobie na prawej obronie, czy też może, no zagrałby na prawej obronie, myślę, że jak najbardziej.
No i teraz czas na twój środek pomocy. Zakładam, że będzie tutaj Zidane, Kaka i nie wiem, kto będzie trzeci, ale myślę, że dwóch już trafiłem bez problemu.
Ale strzela, ale strzela. E, no dobra, to ja rozkminiłem sobie to w troszkę inny sposób. Zagrałem formacją cztery trzy trzy. Czy nie mówiłeś jaka formacja, nie?
Nie mówiłem, ale też sobie rozrysowałem cztery trzy trzy.
Tak.
Wątpię, żeby ktoś tutaj wychodził z tego schematu, szczerze.
cztery trzy trzy, aczkolwiek to jest bodajże czwarty wariant z S P O. <laughs>
Okej, <laughs> czyli, czyli idziemy tutaj w stronę FIFA.
Tak, żebyście, żebyście to zrozumieli. Na S P O zagra gość, którego można określić mianem geniuszu. I nie jest to piłkarz Realu Madryt, jest to Ronaldinho, który grał też na dyszce, więc Ronaldinho wędruje na S P O. Pierwsze zaskoczenie, czy nie?
Jeszcze, znaczy, powiem ci szczerze, że jakby nie pomyślałem o tobie i o nim przez no, ten oczywisty konflikt Real Barcelona, ale jak kiedy ktośkolwiek mówi o Ronaldinho, to nie jest to zaskakujące. Jakby nie wiem, czy to jest ktoś, kogo temat musimy rozwijać, bo jest to tak oczywisty wybór, więc jakby każdy, kto mógł zobaczyć chociaż jeden jego mecz w telewizji, czy, czy, czy cokolwiek za dzieciaka, po prostu się w nim zakochiwał, więc chyba możemy przejść do pozostałych wyborów, tak szczerze.
No, no chyba, chyba nie. Tak, no, to ja powiem szczerze, że właśnie Puyol, Ronaldinho i, i Iniesta to byli goście, których tak bardzo szanowałem z Barcelony tamtej. A no Ronaldinho niesamowity i ta bramka z Realem, to sam klaskać bym chciał jeszcze i oglądać to jeszcze raz, tak jak oni to widzieli właśnie na, na Bernabeu. Może lepiej, gdyby to się skończyło trochę inaczej, gdyby mógł to zmienić, ale no ale gość turbo, turbo, turbo charakterystyczny.
No dla mnie bramka, dla mnie bramka z Chelsea to było coś, bo to chyba z Chelsea strzelił tego tak, takiego szczuba, no nie?
Też. W ogóle ile on takich bramek strzelił, to, to można by, stary, o tym rozmawiać długo, no i
No to było fantastyczne, że on robił rzeczy, o których nikt nie pomyślał, że to można zrobić na boisku zawodowym, a on po prostu przychodził i, i to robił i nikt się tego nie spodziewał i dlatego to wyglądało tak łatwo.
to, i wiesz, ile, ile osób w ogóle zaczęło grać w piłkę albo zaczęło się interesować też freestylem, bo tam wielu freestylerów właśnie mówi o, o Ronaldinho jako o tym, którzy, który ich za, no, nakłonił do tego, żeby jednak troszkę zacząć grać w piłeczkę. Także Ronaldinho tutaj musi być na dziesiątce i przechodzimy do zawodnika, którego już wymieniłeś, czyli Zinedine Zidane na S P, zdobywca złotej piłki i też Zidane właśnie klasa sama w sobie, jeden z najlepiej wyszkolonych technicznie pewnie zawodników na tej pozycji w historii, bo jak oglądałem sobie nieraz właśnie jego jeszcze skróty, to jakie on miał w ogóle przyjęcie, o tym, no wiesz, nie zwracałeś uwagi na to mając jedenaście lat jakiegoś ma przyjęcie, nie?
No to jaki, jaki jest ten obro- pomocnik trzeci?
E, tutaj gościu, którego nie wiem, czy ty też byś nie dał, bo Według mnie to jest najlepszy środkowy pomocnik defensywny w historii i po jego odejściu z Realu Madryt wszystko zaczęło się sypać, według mnie, taką mam opinię po prostu. I to jest Makelele po prostu. Claude Makelele na S P D.
Powiem szczerze, ja, ja prawdopodobnie dałbym jego wersję z lat dwutysięcznych, czyli N'Golo Kanté, <laughs> z jednego prostego powodu. Ja Claude'a Makelele po prostu za dużo, za dużo nie oglądałem, więc, ale jest to dla mnie w pełni zrozumiałe, że, że ty z tej dwójki wybierasz, wybierasz tego akurat pana.
No tak, to no, no myślę, że Makelele to jest właśnie lepsza wersja Kante, albo Kante to jest słabsza wersja troszkę Makelele. A
A to jest w ogóle nie, niewiarygodne, że dwóch zawodników tak podobnych do siebie, nie?
tak, tak.
Jakby po prostu, jakby stanęli obok siebie, to to jest, jakby to byli bracia.
Kurczę, ale pomyśl sobie, że grasz na dwóch S P D, Makelele i Kante w primach obaj, nie? Fajnie.
To prawda, aczkolwiek głowy wtedy nie wygrasz.
No nimi nie raczej, <laughs> ciężko by było.
Dobrze, to, to czyli środek po...
Ale pressing jest założony cały czas.
Czyli w tym środku pomocy mamy wszystko, bo mamy no, takiego gościa, który nosi fortepian i dwóch, którzy na tym fortepianie grać mogą. No i teraz czas na creme de la creme każdego składu, czyli ofensywę.
No tutaj będzie najmniej ciekawie chyba, tak mi się wydaje.
I kto tam będzie? I ja jestem ciekawy tylko jednego nazwiska, czy ono się pojawi, czy nie, dlatego czekam na twoje wybory.
Okej, to zacznijmy może od prawej strony. Leo Messi. Nie wiem, czy muszę tutaj dużo tłumaczyć.
Czyli się pojawiło to, czyli się pojawiło to nazwisko, czyli już reszty nie jestem ciekawy. Czekam na Ronaldo z dziewiątką na plecach, czekam na Ronaldo z siódemką na plecach i przejdźmy do dwunastego zawodnika. Czy się pomyliłem?
E, na lewej stronie Cristiano Ronaldo. No, ale tutaj a propos Ronaldo i, i Messiego. Można gości nie lubić, ale nikt takich liczb raczej nie wyśrubuje, nikt tego nie powtórzy według mnie, co oni zrobili. I, i trzeba szanować jednego i drugiego i cieszyć się, że mogliśmy ich oglądać na, na boisku, bo powoli to się już kończy, co jest trochę smutne. No ale Messi, Ronaldo, no i tak jak powiedziałeś, dziewiąteczka to jest, no to jest Ronaldo, Nazario. Także trafiłeś.
No dobrze, ale zupełnie nie mam pojęcia, kto może być tym twoim dwunastym zawodnikiem. I tu przyznam, zupełnie, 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 zupełnie nie wiem, kto to może być. I to mnie najbardziej ciekawi.
To cię ciekawi. A no, chcesz strzelić? Jeden strzał ci dam. Zobacz sobie na ten skład.
Powiem... Powiem, te, znaczy, powiem, mówiłeś o tym Inieście, no nie? Więc...
Myślałem nad chwi- przez chwilę nad Iniestą zamiast Zidana, ale jednak dałem Zidana.
Yy, a powiedz tylko, czy to jest zawodnik ofensywny, czy nie? Bo jeżeli nie, to wiem, kto to jest.
Ofensywny, tak, tak, tak.
Ofensywny. No to będzie Kaka, to będzie Kaka w sumie. Pff, proste.
No jest to Kaka. <laughs> Ale to jestem bardzo przewidywalny w takim razie. Ricardo Kaka, no...
Ale tak, tak z ciekawości, ty tego Kakę wspominasz najlepiej z reprezentacji, z Milanu, czy no oczywiście z twojego ulubionego klubu, czyli Real Madryt?
Ja go właśnie wspominam najlepiej z reprezentacji i z Milanu, szczególnie z tego rajdu bodajże z Manchesterem United to było. I, i mam obraz taki, mam obraz takiej Kaki, który przychodzi do Realu Madryt jako turbo, super fajna nazwisko i też zdobywca złotej piłki bodajże. Czy chyba, że on już wygrał wtedy w Realu złotą piłkę.
A teraz mi się to miesza wszystko. W każdym razie, bardzo mi było go szkoda e, pod tym względem, że te kontuzje trochę zniszczyły mu tą karierę, nie? I, i ludzie wieszali na nim psy tak naprawdę, gdzie gościu przeszedł jedną, drugą, trzecią operację, miał problem z kolanami bodajże. E, I ja go bardzo lubiłem i bardzo go broniłem w tamtym momencie, no ale no, no niestety, no te kontuzje trochę zepsuły to wszystko. Powinien Kaka w Realu zrobić więcej, no ale niestety, no tak to czasem bywa w sporcie, no. Tak to już jest.
Ale za to załapał się do twojego składu wszechczasów, do którego, do którego dodajemy, do którego dodajemy jeszcze jedną rzecz. Jak wszyscy chcieliście bardzo w komentarzach pod poprzednim odcinkiem, żeby pojawił się tutaj menadżer wszechczasów, tak więc, że nie dość, że ten pierwszy chodzący z ławki, no to jeszcze mamy tutaj do wyboru tego, który ten skład poprowadzi. Coś czuję, że ty masz tutaj zdublowano, zdublowanego możliwe, że menadżera i zawodnika. Tak się to pewnie skończy, ale, ale jestem ciekawy.
Nie, tutaj cię zaskoczę, bo wyjeżdżamy z Hiszpanii totalnie e, i wędrujemy do Anglii. Muszę mówić więcej, czy już nie? <laughs>
Jeżeli powiesz Jose Mourinho...
Nie, no to, nie, nie.
<laughs> Nie, nie. Czy, czy to jest Pep, czy Jurgen? Czy Sir Alex?
No, no już myślałem, że, że jednak nie powiesz.
Czy Arsene Wenger?
Tak, to jest Ferguson. To to musi być Ferguson. E, z mojej sympatii właśnie do Manchesteru United i, i wynika to z tego, jak też lubię ten klub właśnie dzięki temu, co on stworzył tam i tak naprawdę stworzył coś z niczego. Mam takie wrażenie teraz, jak oglądam właśnie Manchester United. No nie, no musiał to być Ferguson i, i, i tyle, po prostu. No cóż, no dobra, to w takim razie ja dziękuję również za zaproszenie i no trochę miałem dylematów, ale podoba mi się ta jedenastka i myślę, że tutaj jest wszystko, co bym chciał. Wszystko jest kompletne, że tak powiem.
Mi też się podoba, było trochę zaskoczeń, więc jeszcze raz wielkie dzięki. Tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Poznaliście już wybory Lacha, a do naszej jedenastki wszechczasów ląduje Iker Casillas jako ten, na którego głosowaliście najczęściej. Jakiego prawego obrońcę powinniśmy wybrać do naszego składu? To piszcie oczywiście w komentarzach, zostawiając łapki w górę pod waszym typem. No i oczywiście zapraszam do obejrzenia poprzedniego odcinka z P L K Damianem i subskrypcji moich dwóch kanałów. Tymczasem to było na tyle. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie, piona!